Witam Was serdecznie w kolejnym denku kosmetycznym. Jak widzicie, mam już tutaj jak na mnie całkiem sporą kolekcję kosmetyków. Nie o wszystkich niestety ostatnio pamiętałam, ale coś tam Wam jeszcze po prostu wspomnę. W każdym razie, nie przedłużając, zaczynamy z przeglądem tego, co ostatnio zużyłam i recenzjami tego, co ostatnio zużyłam. I mam tutaj na początek płyn micelarny z Eveline. Powiem Wam, że ja zawsze kupuję ten płyn micelarny z Garniera, który też był w moich ideałach pielęgnacji, a ten też uważam, że był świetny, chyba go w Biedronce kupiłam, także w zasadzie <laughs> nie wiem, co to było. <laughs> W każdym razie w zasadzie nie ma chyba różnicy tutaj między nimi, także bardzo polecam, bo też cena jest bardzo dobra. Coś mam tutaj po prostu tłuściutkie takie, nie wiem, z którego opakowania to wyleciało. No, mam nadzieję, że nie będę już więcej rzucała. Dalej mamy serum z Cosrx, serum, którego używam od paru lat już, też jest w moich ideałach pielęgnacji, non-stop wracam do tego serum. To jest cała kolekcja serów o działaniu bardzo podobnym, czyli one są na rozszerzone pory, na zaskórniki, na takie zatkane pory z takimi białymi łebkami. To jest akurat wersja do białych łebków. W każdym razie wszystkie one mają dla mnie bardzo dobre działanie, jeżeli chodzi o walkę z jakimiś niedoskonałościami skóry i stosuję je zwykle wieczorem przed nałożeniem kremu, ale czasami i rano, i wieczorem, jeżeli mam jakieś takie okresy, że jestem bardziej wysypana. Dalej mamy mój ulubiony krem na dzień do twarzy z Andalou, to jest seria różana i on też wystąpił w tym moim filmiku o ideałach pielęgnacji. Bardzo ten krem lubię. I kupiłam sobie też teraz na cieplejsze miesiące taką wersję lżejszą i też większą i tańszą tego kremu i też się bardzo dobrze sprawdza, także albo będę wracała do tej serii, albo czasami też będę kupowała ten taki balsam, a nie krem, bo też jest, uważam, bardzo dobry. Nie widzę tu między nimi wielkiej różnicy. Dalej mam krem pod oczy z Elfa i to jest taki krem pod oczy na rolce, który daje taki efekt chłodzenia, no bo ta rolka jest metalowa, także jest to fajne na opuchnięte oczy. Cudów jakichś nie działa, niestety jeszcze nie znalazłam serum pod oczy, które działa cuda, <laughs> ale jest całkiem ok i jest też w świetnej cenie, także naprawdę stosunek jakości i działania do ceny jest tutaj bardzo dobry. Dalej mam perfumy, to są perfumy Givenchy, Dalia Divine się nazywają, czy Divine, nie wiem, raczej Divine. I dostałam te perfumy od taty, nie znałam ich wcześniej i bardzo mi się podobały. Są dość mocno słodkie, jeżeli bym miała sama zgadywać, w jakich jestem klimatach zapachowych, to nie poszłabym aż w tak słodką stronę w opisie siebie, ale bardzo mi się podobały i używałam ich bardzo chętnie, więc może jednak mam błędne wyobrażenie na temat moich preferencji zapachowych. Kolejna rzecz, jaką tutaj mam, to jest krem pod oczy, też z Cosrx i to jest krem, którego używam na noc i powiem Wam, że uważam to za taką drobną rewolucję w mojej pielęgnacji, że dodałam krem pod oczy na noc, bo wcześniej używałam zawsze tylko jakichś kremów na dzień, po to, żeby zwalczyć opuchliznę, A zauważyłam, że ta skóra wokół oczu się robi taka, wiecie, taka sucha, taka jakby niedożywiona, czegoś jej potrzeba i właśnie taki cięższy krem na noc sprawdza się u mnie świetnie. Na pewno będę wracała właśnie do tego kremu, bo jest, uważam, bardzo dobry. Mam takie wręcz natychmiastowe uczucie, że ta skóra jest taka odżywiona, mniej napięta i bardziej chętna do życia <laughs> dalszego, dlatego naprawdę go polecam. Dalej mam puder. Puder do twarzy i to był puder z Physicians Formula, który miałam dość długo i był dosyć fajny. Tutaj pod spodem on ma takie jakby dwa etapy, pudełeczko ma. Tutaj jest sprasowany puder, tu pod spodem był taki pędzelek, którego używam do czegoś innego i tu jeszcze lusterko, także jest fajny ten puder nawet, ale nie było go w momencie, kiedy chciałam kupić drugi, bo mi się ten kończył i kupiłam taki Larenim, którego chyba już nie ma w ofercie, bo on był w jakiejś takiej wyprzedaży czystkowej, no ale na razie go mam i też mi się sprawdza, to jest puder akurat mineralny, ten Larenim. Dalej mam wcierkę do włosów, taką jak wcierka Jantar, wiecie, tylko to jest wcierka z Andalou i powiem Wam, że wcierka Jantar chyba jest lepsza, także tutaj nie zawracałabym sobie głowy zamawianiem tego, bo to jest akurat z iHerb i ściąganiem, bo jest droższa od wcierki Jantar, ma mniejszą pojemność i uważam, że wcierka Jantar jest jednak lepsza na pobudzenie porostu włosów i zwiększenie gęstości i tak dalej. Dalej mam moje ulubione masła do ciała. To jest seria maseł do ciała Petal Fresh i to jest akurat zapach kokosowy, ale on bardziej pachniał tak, no pachnie kokosowo, ale tak w stronę trochę czekoladowego kokosa, powiedziałabym, nie czystego kokosa. W każdym razie ja te balsamy uwielbiam i do nich regularnie wracam. Dalej mam balsam antycelulitowy z Aveo i tutaj z Millera i chciałam Wam powiedzieć, że nie wiem, o co chodzi, ale w Szwajcarii, czy w Niemczech, czy w Austrii prawie nie ma antycelulitowych preparatów. Nie ma takiego luksusu jak w Polsce, że mamy po prostu 100 tysięcy różnych rodzajów i odmian, na przykład z Eveline. Z Eveline to są moje absolutnie ulubione balsamy antycelulitowe. Ostatnio jeden zużyłam, ale było tak brudne już to opakowanie, tak je wygniotłam, że nie zostawiłam go do denka. W każdym razie wiedzcie, że balsamy z Eveline to jest właśnie po prostu złoto i bądźcie szczęśliwi <laughs> czy szczęśliwe, że w Polsce te balsamy są, bo są tanie i mają jakieś działanie. A to takie, no, takie tam pitu-pitu, jakiś balsamik, a i tak całą robotę robi tylko i wyłącznie masaż. W każdym razie te z Eveline robią robotę dodatkową do masażu. I ostatnia rzecz tutaj to jest krem BB którego używam też już od paru lat i to jest Missha krem BB w numerku 23, zawsze używam właśnie tego odcienia. Tak on wygląda tutaj w kartoniku, bo już oczywiście mam kolejny kartonik, także tego starego <laughs> pomazanego śmiecia zastąpiłam nowym wydaniem. I dobrze, i to wszystko, jeżeli chodzi o denko kosmetyczne. Postaram się Wam zrobić listę tych wszystkich rzeczy na dole, niektóre z linkami, niektóre bez linków, także jeżeli chcecie zobaczyć dokładniej, jakie to były wersje, to możecie sobie tam na dole sprawdzić. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!